Witamy ukochanych widzów. Ja i Koziołek, tradycja. Oska, Oskara, Oskara nie ma, bo gdzieś, gdzieś poleciał.
Jak zawsze.
Musiał coś załatwiać. A my tutaj mamy takie, kurcze, naprawdę takie, takie wielkie pole. Po ziemniaczkach, równiutkie jak na stole. Idziemy trochę coś polatać. I jak coś znajdziemy, to do pierwszego dołka. Widzimy się. Pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy.
No witam widzów. Tutaj na oko, jeszcze nie weszłem na pole. Koło samego, o tu wbiłem tylko łopatkę, patrzę. O tu coś, jakaś stuwa jest. Nie wiem, co to za stuwa. Kozioł mówi, że to jest od zapalniczki jakiś. Takie okrągłe i się tak obracało. A ja mówię, o, jakąś stówę znalazłem. Do następnego. No i pierwszym jakimś fantem taki godny uwagi to jest klamerka stara jakaś mała. O proszę bardzo, tak to wygląda. No, a tak to puszki na razie śmieci. Koziołek, coś tam wykopałeś? Aluminium. No tak samo jak ja mówię, puszki pomielone. No, co my dopiero przeszliśmy tutaj ten kawałeczek. Dobra, do następnego. No i witam widzów. I mamy właśnie pierwszą krągłość. Tutaj tylko zaraz trzeba by było... Koziołek czyścisz? Podaj mi monetkę, wyczyść ją. Wody ci dać?
Coś starego.
Stare?
Oj, zielonko, a to nie będzie widać.
No ale krągłość pierwsza jest, tak? Nie po jednej długości i już coś jest.
Jest jakaś M K, widzisz?
A W. Proszę pana, tak to widać.
Jest tutaj masz, nie?
Koronę też widać tu na górze. I to będzie jeden, według mnie jeden gulden. Zaraz się złączymy, zaraz spróbujemy to poczyścić. Tak, i doszło. To jest jeden gulden. Tu widać jeden, osiem, dwa, siedem. tysiąc osiemset dwudziesty siódmy. Jeden guldenik. No i tutaj takiego widać. No, oznaczonka. Nie jest tak tragiczne. No i zajechany już zajazd, ale widoczny. I tutaj pisze jeden, jeden gulden. Dobra, do następnego. Widzowie do koziołka, bo koziołek mówi, że też mam monetkę.
Co tam pan znalazł?
Stary wycieruch.
A, papa. Stare, właśnie stare, stare tu są monety. Wychodzą takie. No co jest z tobą? Ale coś tu wychodzi. Zaraz, jakby, jak coś będzie, to się włączymy, a jak nic nie będzie widać, to do następnego. No i co? Idziemy do koziołka zobaczyć, bo mówi, że ma drugą monetkę. Zobaczymy, co tam ma. W lepszym? Widać coś? Jak?
Coś tam pokazuje, wiesz?
Dać wodę?
No, zobacz. Tu widać, widzisz? Tu coś widać.
Będzie, będzie, no.
O, telefon.
Widzisz coś?
Właśnie nie.
Pokaż. Widzę coś.
Coś tam widać, ale jeszcze nie tak, tak dokładnie. Nie jest, nie jest tego, tego wysycha dopiero. No. Coś jest, ale co?
Dobra, zaraz jak zobaczymy, to się połączymy. Jak coś będzie widać. Monetki to powiem szczerze, nic tu nie wyjdzie. Tu widać już jakiś wzorek wychodzi, o. Ale co to by chciało być? Nie wiem. Naprawdę nie wiem, do następnego. No i tutaj chyba jakiś o mały pierścioneczek znaleziony, ale to miedzianka widać. Miedzianeczka. Chociaż na ile on walił? No taki na, na konkretny kolor. Tylko, tylko on nie daje tego. No weź to wyostrz. To. No pierścioneczek jakiś malutki. To miedzianka, miedzianeczka. Dziecięca miedzianka. Jak się wyczyści, to zobaczymy. Dobra, do następnego. Tu jakaś gałeczka od przełącznika chyba. Kozioł tam wulkan wykopał.
Gdzie to, gdzie to jest?
No, wulkan wykopał jakiś tam. Szuka czegoś, nie może znaleźć. Do następnego. A z tego dołku chyba właśnie pokręciełko wygląda jak z lampy naftowej. Koziołek tam walczy. Do następnego. No i tu mamy też pięknego fanta, jakiś naprawdę stary, stary mega. O, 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 o. Taki stary guziczek ładny. Zrobiony jakiś.
No, tu łóżko urwane tylko. Ale no jest mega. Do zrobienia widać wszystko. Kwiatek jakiś. Do następnego. I nie wiem, jakiś taki ding znalazłem. Nie mam w ogóle pomysłu, co to może być. No wyjął. Takie coś. Tutaj jakaś dziurka. Tu jakieś takie wzorki na tym pokrętle. Tu też jakby dziurka. No nie mam pojęcia. Jak ktoś może wiedzieć, co to jest, to proszę o komentarz. I do następnego dołka. I z tego, co już widziałem tutaj, z tego dołeczka, wyszła nam druga krągłość. Tu gdzieś jest, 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 jest. Mamy drugą krągłość. To jest stare, stare. Bardzo stary. No, tu mamy ładną kuleczkę muszkietową. Wyszła. Piękna, to nie muszkiet albo coś jakiś, nie wiem, ale na pewno broń jakaś. No wyostrz ładnie. O, taka duża kula ołowiana. Do następnego. No i tu mamy bardzo fajny fancik. Kawałek łyżeczki posrebrzanej. Ładnie zdobionej. Tu ładnie widać, że to posrebrzane. W ten sposób. No ale ładnie zdobiona, pięknie. Kawałek. No, do następnego. No i tu był ten jeden.
No tam szukaj bardziej.
Tu była ta druga. Tu był ten jeden kawałek tej łyżeczki posrebrzanej. A tu jest drugi kawałek tej łyżeczki. To na, na stówę widać, że to tak powinno być. No i też zdobione i widać też posrebrzane, nie? No. Dobra, do następnego. Łażę tutaj w koło może. Skompletujemy całą łyżeczkę, co? <laughs> No i ja tutaj tą łyżeczkę, a tu już kozioł tu o, o parpie i mówi: monetka! To idę do niego, zobacz. Co on tam... Oj! Co tam masz za monetkę? A, pa, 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 pa. To samo, to samo, ten sam jeden cencik, co u mnie był.
Też w stanie.
Też w ładnym stanie. To samo jeden cencik. Tak jest, tylko zaraz ją podczyszczę i zobaczymy, który to rocznik. I o, koziołka też w bardzo pięknym stanie ona wyszła. tysiąc dziewięćset szesnasty. Nie, one przeważnie w ładnym stanie wychodzą, nie? No.
To jedyneczki. Cyk. No pokaż dziadu.
Składasz.
Nie chcę. O, jest. No, no mega, mega stan. Pięknie, do następnego. Tu i tak głęboko. I mamy następną kuleczkę. Muszkietóweczkę. Ale ta dostała w coś. No. Dobrze. I do następnego. I mamy trzecią kółkę. Znaczy ja mam trzecią. I koziołek ma jedną, to już cztery kulki. Piękniutkie. Coś tu chyba się działo. Strzelali do siebie. Dobrze, do następnego. No i mamy następną kuleczkę. O, następna kuleczka piękna. Do następnego. Koziołek mówi, że też ma kuleczkę.
Nie wiem.
<laughs>
Zaraz zobaczę.
No, to się włączymy jak coś. No, no i tutaj na zakończenie znowu muszkietuwa wyleciała. Tu już o, z kozłem idziemy do auta. Zrobimy jakieś podsumowanie i ciśniemy. Pozdrawiamy wszystkich. Hejka. No i teraz podsumowanie robimy. Tu i ta klamerka, jakieś mosiądze. Raz, dwa, trzy monetki mam, plompę, tą łyżeczkę posrebrzaną, jakiś pierścioneczek mały, pięć kuleczek. Kozioł ma tutaj raz, dwa, trzy monetki, kuleczka. I, i, i to wygląda te krzywe, jakby to był właśnie kluczyk do zegarka. I nawet z numerem on, ten kluczyk jest pięćdziesiąt dziewięć. No i tak, to no, co my tam przyszliśmy? Kawałek tego pola. Tak to w ogóle jest fajne pole. Śmieci też troszkę jest, nie za dużo. Trochę starej miedzi. No co tu więcej mówić, nie, panie Koźle? Jak się filmik podobał?
Subskrybujcie.
Łapki w górę.
Jeden osoba.
Komentujcie.